Kiedy podróżnik nie potrzebuje mapy? Kiedy jest u celu?
Uuu, jaki zdolny!
Fasola mistrza.
Masz umysł Sherlocka Holmesa, Eddie.
Nie da się tego powiedzieć o tobie, Joker. Ty go nie masz.
Batman!
<laughs> Ja! <laughs> U, nie robiłbym tego. Wieczko tej puszki to spust naciskowy. Jeśli zejdziesz, pani Temida ogoli Batka na gładziutko. I pamiętaj, sprawiedliwość jest ślepa. Może się zrobić nieporządek.
Jedyną nieporządną rzeczą tutaj, Joker, są twoje nędzne wskazówki. Zostaw zagadki tym, którzy posiadają mózgi.
Mm. Mm.
Ukradłeś moją zagrywkę, ty nieudolny plagiatorze! Zostawianie tropów dla Batmana było moim pomysłem. Moim!
Czy oskarżasz mnie, Jokera, księcia złodziei, o kradzież? Jestem w szoku! Nie! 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 Ej, robienie za dobrego gościa ci nie pasuje. Eddie, otwórz oczy! Jesteś taki jak ja! Szalony jak kanapka z zupą!
Ustąp.
Okej, pasuje. Rozwiązałeś wszystkie moje zagadki poza jedną. I uuu, jest niezła.
Co ma oko, ale nie widzi. O, chyba sobie żarty robisz.
Rozwiąż to, a Batmanowi skroi się mała katastrofa.
Spust aktywowany głosem.
Jeśli udzieli odpowiedzi, miecz opadnie.
Hmm, jesteś mądrzejsza niż on na to wygląda.
Jeśli dobrze rozumiem, jedyne co mam zrobić, to nie rozwiązywać zagadki?
Zgadza się. Fraszka i graszka, bułeczka maślana.
<laughs> Nie powiem ani słowa.
To w takim razie nie odpowiadaj.
Tak zrobię.
Och, serio? Nie czujesz przymusu odpowiedzi? To świetnie. Pewnie i tak wcale jej nie znasz. Musisz to powiedzieć, Eddie. <laughs> Oczywiście, jeśli wiesz. W co wątpię.
Mm, to rosołek! W rosołku jest oko, które nie może widzieć!
I tu cię mam! <laughs>
Ech. Hej!
Ja! <laughs> O,
Czy dobrze rozumiem, że przez cały ten czas Joker wykorzystywał Batmana, żeby złapać ciebie? Co ty mu zrobiłeś?
To jedyna zagadka, której nie rozwiązałem.
Ha! Już ty dobrze wiesz, co zrobiłeś!
To wszystko dlatego, że zjadł ci ciastko?
Nie. <laughs>
Okej. Będziemy się zwijać do wieży strażniczej, ale hej, Nigma, dobrze się spisałeś.
Prawda, że tak? Bo wy, nieloty, nic byście beze mnie nie zdziałali. <laughs> Odgadnij to, Gotham. Kto z każdym dniem, pod każdym względem czuje się coraz lepiej i lepiej? Ja!